Hej, w kolejnym vlogu i w tym vlogu robimy inspirowany jesienią makijaż oczu, ponieważ jutro jest jesień, dlatego taki makijaż dzisiaj robimy. Dobra, i pierwszą rzeczą, którą Wam pokażę, to jest taka paletka. To paletka od Lovely. Ona jest Peach D C I Shadow Palette. Yy, I mam tutaj w tej paletce taką, taką pipetkę, taką pipetkę. Ona tak jakoś tak wygląda. Używana już. Także bierzemy, że będziemy używać sobie tych cieni z tej paletki. Dają, dają cieniem. Yy, jak chcecie swatche tej paletki, to piszcie. Kto zainteresowany, ten pisze. Yy, <clears throat> więc słuchajcie. Yy, no co, zaczynamy. Dobra, zaczynamy nasz makijaż, bierzemy pędzel. Yy, o, tak, więc bierzemy ten pędzel i jakąś paletkę, którą macie. I będziemy malować. Malować. Dobra. Więc tą pipetką będę, będę Wam pokazywać, jak to tam <laughs> wygląda. Więc na, więc najpierw nakładamy taki jasny cień. Jest taki, taki jasno brązowy, jakiś taki brąz, nie? I będziemy tu, tu. A, zobaczcie, jak to ładnie wygląda. On jest taki jakby beż, nie? O, patrzcie, jak to sprawnie taką pipetką maluję nawet.
Spokojnie będę mieć większy nawet pędzel, także okej. No i pierwszy cień. Patrzcie, jak fajnie to wygląda. Ładnie. Nawet te cienie bardzo ładnie wyglądają. Nakładamy teraz odcień. Odcień taki. Jest bardziej, jest bardziej, bardziej rudy. I nakładamy tutaj. O, widzicie? Na tutaj, tutaj, tutaj na ruchomo nakładamy. To ma być tylko inspirowanie jesienią. Także nie przejmujcie się. Te cienie mają, te cienie z Lovely mają dużą pigmentację. Mm. Trzeba trochę uważać, ale jak ktoś umie tymi, tymi się posługiwać, no to fajnie. Patrzcie. No i ten, robimy sobie ten, te, tego tutaj w załamaniu. To się tak, tak to się nazywa, nie? O. Super. I teraz bierzemy, tu mam paletkę Verso i bierzemy sobie jakiś taki, no możemy wziąć nawet, ja wam powiem, tego, tego nie? I taki super makijaż inspirowany jesienią i nakładamy tutaj O, taka warstwa i lecimy. Patrzcie. Takie oko nam się zrobiło. <laughs> I będzie, możemy to sobie tutaj na tej, tej linii możemy sobie mm, takim jasnym. Może. O. I tutaj podkreślamy oczko. Nasze piękne oczko. Trochę, trochę możemy podbić z długością. Chcemy do paletki Skidowli. Yy, I no, wkładamy hop, ten cień. O, patrzcie na to. Fajnie, co? Te cienie bardzo ładnie się blendują. Sobie wyblendować. Polecam tamtą paletkę. Tylko musicie uważać, tylko musicie uważać, bo jest taka mocna pigmentacja, więc, więc słuchajcie. Możecie też tutaj dać, dać, dać kreskę. No, nie wolno, możecie sobie zrobić kreskę. To taka podpowiedź. I po prostu to, co tu zrobiliśmy, powtarzamy na tym drugim oku. Czyli bierzemy ten, ten, ten był, nie? No. Bierzemy tego i powtarzamy na załamaniu.
O, rudy nam się zrobił, ale dobra. Też może być i rudy, więc jak rudy, to robimy sobie tutaj ten rudy. Oni to makijaż mieszany, także yy, mieszany, znaczy się to będzie tak, a to będzie inaczej. Teraz będziemy wykonywać, co będziemy robić sobie. Połączymy sobie yy, tego rudego, nie? Tego, tego rudego. I ciągniemy do góry. Mogą być takie właśnie przechodzenia. Zależy jakby to, jakby to chcecie wykonywać. Zrobię takie przejście tym, tym rudym. Bierzemy kolejną, na kolejną paletę i bierzemy my o, o, tego cienia bierzemy. Trochę i tu skreślamy i tym jasnym, tym jasnym tutaj. I teraz patrzcie, co robimy z tym.
Możemy tego trochę nam się wyjechało, więc możemy sobie to poprawić jakoś tak. Tadam. Tam, gdzie nie dojechaliśmy, tego, tego jasnego. I tak wygląda makijaż inspirowany. Tak, tak wygląda makijaż oczu inspirowany jesienią. Jeszcze możemy puszczam do rzęs, podkreślić rzęsy i tadam. I tak wygląda inspirowany makijaż. Jak widzicie na załączonym obrazku, tak wygląda makijaż oczu inspirowany jesienią. Jak się, wam tu się pokażę, jak tu to wygląda, blisko pokażę. Hop. Więc tak, tak właśnie wygląda ten makijaż oczu. Jeśli makijaż się podoba, to lajkujcie, subskrybujcie, subskrybujcie kanał i komentujcie. A my widzimy się we wtorek. Cześć!